Dzień dobry w nowym odcinku na nowym kanale.
Dzień dobry. No cześć.
Na nowym.
Cześć.
Cześć, no.
Cześć. No.
Dobrze, my jesteśmy...
Dzisiaj
Tak, ale powiem tak, nie róbcie tego w domu.
albo na placu zabaw.
Tak, bo...
My to robimy, tam stoi karetka.
No i straż pożarna też.
W razie co? Straż pożarna, jakby coś się stało.
Jakbyśmy to zapalili. Więc git.
Znaczy co?
Znaczy... Nie.
Dobra. Dobra, dawaj. Robimy podróż w kosmos.
Tak, podróż w kosmos i będę bujał Franka, dla Franka będzie to mocne przeżycie.
Tak. Musi...
Oczywiście co musicie zrobić, to 30 łapek w górę i będzie kolejny odcinek, gdy bujamy Franka, tylko że na słońce.
Mocniej. Dobra, patrz. Musisz tam mnie rozbujać.
No.
Tam łapiesz i bujasz prosto na ten słup.
No, rozumiem. Ale zaraz. Jak chcesz widzom powiedzieć?
Dajcie suba i lajka, please.
Dobrze, ustawiaj się, bo to będzie podróż w kosmos, jak to mówisz.
Dobra. Dawaj. Bujaj.
Ale weź, dobra.
No tak to się robi. Tylko, o, dobra. Ale musisz to trzymać cały czas, żeby to się nie obracało. Dobra. Dobra.
Nie jeszcze, o Jezu! O kurna, dzwonek!
O kurde, na lekcję. Dobra, trudno.
<laughs> My tego nie dodaliśmy, naprawdę. Dawaj.
Jeszcze raz. Jeszcze.
Raz. Nogami może.
No właśnie, to się robi nogami, tylko... Czekaj, teraz będzie dobrze.
A masz!
<laughs> Wow. Ała! Dlatego mówiliśmy, nie róbcie tego na placu zabaw.
Albo w domu.
Albo w domu. Ała.
<laughs>
Co? Dobra, jeszcze raz bujamy, teraz robimy ten.
Teraz ja?
Nie, w sensie teraz ty mnie bujasz jeszcze, że bujasz mnie tak w kółko i jeszcze kręcioła.
Że w kółko, tak? Dobra, posłuchajcie, żebyście lepiej to widzieli. Jeszcze nie złamaliśmy kręgosłupa.
Jeszcze nie, ale było blisko.
Było blisko. Do rozwalenia Franka w kosmos. Dobra. Ustawiaj się.
Ale wiesz, że teraz nie robimy podróży w kosmos?
Wiem.
O kurde. Nie tak mocno! Ła!
Lecisz, Franek!
Kręcią jeszcze! Kręcią! Musi zaraz być.
Nie! Nie! UFO!
Co?
UFO z siebie jest.
Dobra, już nie zostaw. Siema! Zostawcie suba i lajka!
Fajnie mieć takiego kolega, co z nim można robić wszystko. On nie będzie narzekał.
Zostaw! Dobra, zostaw mnie już, please. Bo zadzwonię po karetkę.
No ja super.
Znaczy tam stoi karetka oczywiście. Dobra, zostaw mnie. Zostaw mnie, bo wyskoczę. O ty. O ty.
No dawaj, wyskakuj.
Nie. Nie. No zostaw mnie.
Dobra.
Zostaw.
Dobra.
Bo mnie głowa boli.
Od czego?
A i kręcenie.
Jakiego?
Tego. Nie, łoci.
A jeszcze gorzej?
Nie, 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 nie. Chodź.
Ciszej, dziecko. Może teraz ja? Hmm? Ty, potem karetka zawsze stoi, wiesz, może trzeba przekonać.
Idę na karetkę.
Ile tam będziesz? Pół godziny chyba, nie? No, Franek w końcu idzie. Co ci zrobili? Co się stało, że już się nie kręci?
Zesrali mi się do buzi. Nie róbcie tego w domu.
<laughs> Nie róbcie. Nie. Wszystko, co my robimy, nie róbcie. Teraz ja. Teraz ja. Teraz ja z Polaris.
Jak chcesz? Jak chcę pobujać?
Bez kręcenia siup, tak.
Lepiej się trzymaj, bo ja mocno bujam.
Ja się trzymam.
Ej, a weź zakręć butelkę, jak będę cię kręcił, to połóż sobie tu. Tylko tak, żeby nie wypadła. Jak będę cię kręcił, to ją wyrzuć. Tylko nie w telefon. Dobra? Trzymaj się. No dobra, tak wyrzucisz. I powiesz,
Lecimy!
a trzymaj się, bo
Trzymam się! Trzymam! O kurde, butelka mi spadła!
No i dupa.
Dawaj mi, dawaj, rzuć mi tą butelkę, rzucisz? Ej, dawaj, rzucaj! Rzucaj butelkę, butelkę! Nie! Nie, Franek! Butelkę mi rzuć!
O, trafiłem!
Jeszcze raz, jeszcze raz! Tylko szybko! Szybko! Mam, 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 mam!
Pokaż, widzą.
Mam! Kurde, czekaj, nie...
Rzuć tu, daj. O kurde.
Rzuć!
Nie! Czekaj, odsuń się, odsuń się.
No jak mam się odsunąć? To samo. Dawaj.
Prawie. No i dupa.
Już jadą?
Jadą.
<laughs> Naprawdę jadą. Dobra, daj. Kurwa. Kurna, teraz w dziurę. Franek. Szybko, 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 bierz, bierz. Ej, ale co tak wolno? Ja, ja. Ale fajnie, widzowie, musicie akurat to spróbować. O kurna, takiego jednak nie próbujcie. Ja pierdolę. O kurde.
Możecie ocenić w komentarzach, czy on leci szybko, czy wolno.
Franek. U mnie szybko. O kurwa. O, dobra, zatrzymuj, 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 bo się zaraz zgubi.
Idź do karetki.
Daj kamerę na 3.
O, Igor nareszcie wraca.
No siema.
Co ci się stało? Co zrobili? Co ci zrobili?
To co tobie?
A. Ty złoto!
Gdzie, co? Ja pierdzie...
Złoto.
<laughs> Ty, a jak to pyłek?
Złoto.
<laughs> Nie fajny.
O kurde. Lobak! Mrówka z liściem. Masz.
Serio? Poka, poka.
Tu, tu, szybko.
Ty, pierwszy raz widzę mrówkę z liściem. Faktyko.
Biegnie! Chodź tu, mówka.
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 Konfipurka.
Ła! Czerwona. O, dawaj ją na patrz. Nie, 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 czekaj.
Nie ma...
Ała!
Nie, to co to było?
Co?
To nie był liść. To był lobak.
Co to było? To był jeszcze mniej. Czekaj.
Trzymam ją.
Czekajcie.
Nie wyjdzie.
Co to?
Mrówka chyba nigdzie ludzie nie przyjęła.
Liść.
Chyba z tego się robi motyw, nie wiem.
Thanos takiego?
Dobra, nagrywamy przecież, nie? Patrzcie, piórko.
Nie. Ple. Sinduple.
Ty, ale widzowie przecież nie widzą, to musisz inaczej. Nie musisz ten. O, no, teraz widzą. Dobrze, Mbappé niczego się nie boi.
Na pewno?
Papę. Ej, tam <laughs> i tam jest papę.
Mbappé. Weź zajrzyj tam do widzów, co oni tam robią.
Jeśli jecie, to smacznego!
Posłuchaj! Ja widzę, że prawie nacisnął subskrypcję.
Naciskaj!
Naciskaj!
Naciskaj to, bo...
Nie do słupa, nie do słupa, co ty robisz? Dobra, robię coś hardkorowego.
Naciskaj to, bo umrę! Też tak umiem.
To dawaj. No to dawaj. Czekaj, próbuję się. Ela? Kurwa. O, Svenia!
Ja się dotykam ten. Łańcucha.
Dobra.
Widzowie! Nagrywamy to o godzinie. O kur...
O kur...
Wstecz. Halo. Ty o. Nagrywamy to o godzinie 16. Kurde. 16, nie?
Jestem przygotowany
Na co?
Na robienie sraczki. A może ty chodź?
Ja? No dobra.
Tak.
No dobra.
Dobra, ale łap butelkę.
O kurde, bo... Ej.
Ej, musisz pić butelkę w trakcie bujenia.
Naprawdę?
Tak. To wtedy widzowie zostawią lajka.
Kurde, a ja bym...
On to robi! On to robi dramat!
Ej, a jak żeby zostawili suba?
A jak żeby zostawili suba, to musisz stanąć, pić i się kręcić.
Nie.
No to... Matko, mają nie zostawić suba?
Przecież macie zostawić suba, ale ja nie ryzykuję, chociaż tam jest paletka. No dawaj.
Dobra. Daj sobie tutaj.
No nie jeszcze.
Uwaga!
O Jezu!
Pij, pij, pij! Nie róbcie tego w domu.
Zostaw mnie, bo wyleję wodę!
Nie na mnie!
Na telefon się polałem. Co? A, pomocy! Help! Stop.
I woda. A! Kurde. Plecak ci kapnąłem przez ciebie. Plecak na ciebie kapłem ci na plecak.
Ja pierdzielę!
No przez ciebie, stary, ja tak trzymam butelkę, a to tak leci, że stary butelka wypada.
<laughs> Ja!
Woda wypada z... Co? Sam nie wiem, co mówię.
Woda wypada z butelki?
Tak. No i jak tak trzymam, to tak, nie? A na telefon
Ej, na twój telefon poleciało.
trudno, bo jest wodoodporny. Pana to.
Dawaj.
O.
Co ty robisz?
Co ty robisz, ty?
O kur...
To ty robisz. <laughs> Czekaj, daj, mogę? Daj, patrz. Patrz.
No teraz naprawiłeś!
Co?
Stary, nie, patrz, patrz. Nie, to ja muszę swoją technologią.
To. Czekaj, ty nie... Mogę ja spróbować? Daj mi spróbować. Może ja to zrobię. Ej, daj mi na chwilę. Widzowie, on jest jakiś inny. Uwaga.
<laughs> Ja wiem, co ja widziałem. Wiem, co... Ej, mam pomysł.
Cia.
Wiesz, jaki mam pomysł?
Jaki?
A daj.
Czekaj. Nie da się.
No.
Ej, widzowie! Masz chusteczki?
Nie.
Ach.
Co zrobiłeś?
No. No widzowie są kochani.
Chodź tu. Chodź.
Nie, widzowie! Wodę marnujesz. Woda to zdrowie.
No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu.
Jak chcesz, to chlapnij mnie.
Ja nie wiem, o co ci...
Ale tak nie z daleka, z daleka, z daleka. Z daleka.
Dobra.
Zmarnowałem przez ciebie wodę, tak to by była na twojej koszulce. Dobra, posłuchaj. Piję wodę.
Podczas bujania. Żeby zostawili suba, to musisz... Kurde, wyrzucili butelkę. O Jezu, jaką mam mokrą koszulkę. Ej, ale widzowie nie widzieli, jak mnie oblałeś. Jeszcze raz. Tylko plecy, tak tu. Tutaj.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jak oblewam Franka. Dobra, chodź tutaj. Chodź, czekaj, gdzie butelka?
No dobra. Ale tak z daleka w plecy.
Z daleka w plecy, dobrze.
A i tu. To jest z daleka?
Teraz biega jak panienka.
O!
Fajnie, nie?
Zimno. Chcesz też? Zimno. Nie róbcie tego w herbacie.
Nie, nie róbcie tego. <laughs> Ja pierdzie. Nie, nie mogę z tobą. O kurde. Nie!
Nie no, zmarnowałem wodę. Trafiłem cię.
Kuna.
No nie ma już wody! Woda się skończyła! Co? Woda się skończyła. Idealnie.
Twój telefon.
Gdzie w telefon? Nie trafiłem. To chyba na tyle będzie bitwa.